Teraz chciałbym, żebyście to sobie dobrze wyobrazili. My czasami jesteśmy też pod takim butem niewoli, że grzech nas przytłacza. I Pan Bóg przychodzi, żeby nas wyzwolić, żeby spod buta tego niewolnictwa nas wyciągnąć, żeby wyzwolić w nas ogień. Tym ogniem jest też Boże miłosierdzie, żeby nas podpalić Bożym ogniem.
Niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i ratuj w swej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swe ucho i ześlij ocalenie.
Problem jest taki, że my się boimy, że się spalimy, nie? Największy lęk, jak ja się poważnie, nie daj Boże, nawrócę, to ja będę musiał całe swoje życie przemienić, wszystkie relacje. I nas to przeraża. Boimy się, że jak nas Pan Bóg tym ogniem swoim dotknie, to nas spali. A Maryja płonie i nic jej nie jest. Święty Grzegorz Wielki mówił, że grzech jest jak zmarzlina. Że diabeł jest trochę tak, jakby chodził z jakąś takim, no nie wiem, wielką lodówką, wkładał nas do tej lodówki, żebyśmy zmarzli. Natomiast Duch Święty przypomina tego, który przychodzi i ogrzewa. Jesteś osobą, przy której można się ogrzać chociaż trochę? Czy jak wchodzisz do pokoju, to lodowacieje cała atmosfera? O, uwaga, przyszedł ksiądz Paweł, prostujemy się. Teraz przyszła pani Basia, więc będziemy mówili, że jemy bułkę przez bibułkę. Czasami tak potrafi nasze zachowanie wprowadzić taki lód. Właściwie wszyscy stają się od razu sparaliżowani. Chcecie iść do świata bez ognia?
Chyba nie ma po co wtedy. Niech ogień Boży, który zapala Maryję, jej nie spala, zapali także każdego z nas. Amen.
Mianuję Cię przewodnikiem grupy świętej siostry Faustyny Pielgrzymki Myśliborskiej. Mianuję Cię przewodnikiem grupy błogosławionego Michała Pielgrzymki Myśliborskiej. Świętej Faustyny Pielgrzymki Myśliborskiej. Mianuję Cię pątnikiem grupy błogosławionego Michała Pielgrzymki Myśliborskiej.
Kim ty jesteś, człowieku, że mocne są twe słowa, że moc jest w twoich dłoniach, że idziesz w imię Boga? A kim ty jesteś, człowieku, że mocne są twe słowa, że moc jest w twoich dłoniach, że idziesz w imię Boga?
Dlaczego cię nikt nie wymienił?
Bo ty nie nosisz plakietki, a ja noszę.
Odwrotnie, dlatego nikt nie widzi. Wszyscy myślą, że tylko wodę donosisz, no.
Dlaczego Konrad jeździ samochodami do postojów? Odpowiedz.
Konrad idzie do postojów.
Idzie, idzie.
Wyjeżdża z postojów czasami, ale dochodzi pieszo.
Tak.
Całe etapy opuściłem tylko 3.
Wodę zamieniłeś w wino, ślepi przy tobie znów widzą, któż jest jak ty, tylko ty. Blaskiem rozświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak ty, tylko ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg, nasz Bóg. Blaskiem rozświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak ty?
Tylko Ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg, nasz Bóg. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam?
Planujecie pątnikiem grupy Błogosławionego Michała Pielgrzymki.
Jest z nami ojciec Stanisław, na cześć ojca Stanisława.
Idę do Ciebie, idę do Ciebie, idę do Ciebie, idę do Ciebie, do Jezusa. Kiedy pada, słońce świeci, do Jezusa idą dzieci, bo Pan Jezus czeka na nas. Pójdę tam, choć na kolanach, bo ja idę do Ciebie, idę do Ciebie, idę do Ciebie, idę do Ciebie, miłosierny Jezu, idę do Ciebie, idę do Ciebie, idę do Ciebie, idę do Ciebie, miłosierny Jezu, nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nieustannie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie.
Już nie mam siły.
Oczekiwanie na Ciebie, Panie, nieustannie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie.
Radość na Syjonie.
Koszalin, cicho już. Dobra. Ale dziękujemy Wam za bardzo piękne przywitanie. Ja serdecznie witam wszystkich pielgrzymów. To jest grupa siostry Faustyny.
Błogosławionego księdza Michała Sopoćki.
Bardzo
Witamy Was serdecznie.
A ci, co tak śpiewają ładnie, to jest Koszalin. Przywitajcie.
Witamy was.
Hej! Jezus pasterzy, hej! Dla Jezusa, hej! Jesteś królem, królem jest Bóg. Pozdrawiam ojca dyrektora, jesteś królem.
Druga grupa idzie z drugiej strony.
Królem. Zobaczymy, kto pierwszy, to my.
Ale wstrzymali chyba.
Chyba nas wstrzymali. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie.
Przed obliczem Pana.
Wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie. Stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. I jeszcze raz z mocą. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem.
Za sanktuarium.
Adi! Dawaj, Szczecin, Szczecin, Szczecin! Szczecin! Nie? Nie syp na ludzi. Spokojnie, bezpieczne! Co za gość.
Bardzo pięknie śpiewa Koszalin i wszyscy też pozostali. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witamy drugą grupę ze Szczecina, tak? No bardzo się cieszę, że jesteście. To jest grupa Świętej Faustyny, podpowiada mi ksiądz Piotr, popatrzcie na niego. To jest mój nowy wikary od dzisiaj. Cieszę się, bo to jest taka siła w tej młodości.
Także ja też tutaj was witam.
No i jeszcze jest ksiądz biskup. Serdecznie witamy księdza biskupa. Ja myślę, że ksiądz biskup jeszcze raz pobłogosławi. Teraz ja was pokropimy wodą święconą i zapraszamy do środka.
Bardzo serdecznie witam Was w tym sanktuarium naszym, myśliborskim sanktuarium, po tych 3 dniach Waszego pielgrzymowania. Na pewno jest to piękne świadectwo, jakie dajecie swoją pielgrzymką. Dzisiaj potrzeba, jak powiedziałem, kiedy was wyprowadzałem, potrzeba tego świadectwa, aby się wiara w Jezusa Chrystusa ugruntowywała. I dlatego też za to świadectwo wiary wyrażone pielgrzymowaniem z głębi serca dziękuję. Niech Pan Jezus Wam błogosławi w każdym waszym poczynaniu i w każdej waszej decyzji. Na to przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Może pokropi jeszcze. Bo ludzie chyba już trzcińsko słyszę. Dzwonią już. Zapraszamy do środka. A jeszcze teraz trzcińskie.
Śpiewa, Śpiewa wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba,
Nie, my z cyklu. Ja tam przedstawię później karteczkę. To przeprosimy, dobrze.